Ukraina. Autor słów rosyjski okręcie wojenny Piersie wrócił z niewoli. W ostatnim czasie doszło do wymiany jeńców między Ukrainą i Rosją. Z rosyjskiej niewoli uwolnieni zostali żołnierze broniący Wyspy Węży. Wśród nich znalazł się Roman Hrybow, autor słów, które stały się formą sprzeciwu wobec rosyjskich inwazji. Jeśli chcecie być na bieżąco z tematem wojny, to subskrybujcie kanał. Również zachęcam do obejrzenia playlist, które Was interesują. Trwa trzydziesty czwarty dzień rosyjskiej inwazji w Ukrainie. Ponad tysiąc rosyjskich najemników z grupy Wagnera zostało rozmieszczonych na wschodniej Ukrainie. Poinformował o tym resort obrony Wielkiej Brytanii. W Turcji odbyło się spotkanie delegacji rosyjskiej i ukraińskiej. Rosja zapowiedziała ograniczenie działań militarnych w kierunku Kijowa i Czernichowa. Na razie nic nie wskazuje na to, by rzeczywiście Rosjanie planowali deeskalację. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow powiedział stacji telewizyjnej P B S, że Rosja użyje broni jądrowej tylko w przypadku zagrożenia dla istnienia państwa, a nie w wyniku obecnego konfliktu z Ukrainą. Plac zabaw w Czernichowie, wszystko co musisz wiedzieć o rosyjskich okupantach, pisze Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy. Tutaj właśnie macie zdjęcie. Rada Miejska w Mariupolu poinformowała, że Rosjanie porwali około siedemdziesiąt osób, pacjentów i członków personelu z miejskiego szpitala położniczego. Ukraińskie władze od dłuższego czasu alarmują, że rosyjskie wojska siłą deportują mieszkańców z terytorium Rosji. Według Rady Miejskiej z samego Mariupola przesiedlono około dwadzieścia tysięcy osób. Roskomnadzor złożył w sądzie administracyjnym dwa pozwy przeciwko Google. Jak podaje Reuters, za promowanie fałszywych treści na spółkę może zostać nałożona grzywna w wysokości do ośmiu milionów rubli, około dziewięćdziesiąt jeden i pół tysiąca dolarów. Ponad czterdzieści tysięcy Ukraińców zostało dotychczas deportowanych w głąb Rosji przez rosyjskie wojska. Ukraińcy są masowo uprowadzani siłą ze swoich domów i kierowani do obozów w okupowanych przez Rosję obwodach donieckim i ługańskim. Tam przed wywózką do Rosji przechodzą selekcję. Są torturowani, głodzeni, pozbawieni jedzenia i wody. Istnieje też wiele świadectw potwierdzających, że ludzie znikają, podkreśla wicepremier Ukrainy Irina Wereszczuk. Wiemy, że są obozy filtracyjne w regionach donieckim i ługańskim. Ludzie są po zabraniu im paszportów, są tam poddawani selekcji pod kątem przychylności wobec Rosji. Jeśli istnieją dowody, że dana osoba jest ukraińskim patriotą, to jest poddawana torturom. Niektórzy znikają nie wiadomo gdzie, poinformowała wicemin-, wicepremier Ukrainy. Ukraiński sztab generalny podaje, że Rosja wycofuje pojedyncze jednostki z kierunków kijowskiego i czernichowskiego. Jednocześnie, jak czytamy w nowym komunikacie sztabu, Rosjanie się przegrupowują w celu skoncentrowania sił w obwodzie donieckim. Będziemy oceniać Putina po jego działaniach, a nie słowach, powiedział cytowany w Sky News rzecznik Borisa Johnsona, który komentował po południu deklarację Rosjan o ograniczeniu działań militarnych, między innymi w regionie Kijowa. Walki trwają. Trwa ciężka, ciężkie bombardowanie Mariupola i innych miejsc. Chcemy widzieć całkowite wycofanie rosyjskich sił z terytorium Ukrainy, powiedział rzecznik premiera Wielkiej Brytanii.
Wraz z sojusznikami ograniczamy obecność rosyjskiego wywiadu w Unii Europejskiej. Czeskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych poinformowało o wydaleniu jednego z pracowników dyplomatycznych rosyjskiej ambasady w Pradze. Władimir Miediński w komentarzu do rosyjskiej telewizji R T powiedział wprost, że zapowiedziane przez rosyjską delegację plany deeskalacji w pobliżu Kijowa i Czernichowa nie oznaczały zawieszenia broni. Siły rosyjskie ostrzelały rakietami lotnisko w Starokonstantynowie w obwodzie chmielnickim w zachodniej części Ukrainy. Jak informuje mer miasta, zniszczone zostały strategiczne zapasy materiałów pędnych. Nie ma informacji o poszkodowanych. Starokonstantynów był już ostrzeliwany pierwszego dnia wojny, ale dzisiejszy atak był dużo poważniejszy. Władze Irlandii zdecydowały o wydaleniu czterech rosyjskich dyplomatów wyższego szczebla w związku z działalnością niezgodną z międzynarodowymi standardami dyplomatycznego zachowania. Wcześniej podają decyzję podjęły Belgia i Holandia. Rząd zakazuje importu węgla z Rosji. Miller mówi, rzecznik rządu, że nie możemy dłużej czekać na reakcję Unii Europejskiej. Sekretarz stanu U S A Antony Blinken jest sceptyczny wobec deklaracji Rosji o ograniczeniu agresji w rejonie Kijowa. Jest to, co mówi, mówi Rosja i to, co Rosja robi. My skupiamy się na tym drugim, powiedział Blinken, cytowany przez C N N Blinken. Sekretarz stanu dodał, że deklaracja Rosji dotycząca ograniczenia działań militarnych może być kolejną próbą zmylenia ludzi, aby myśleli, że Rosja nie robi tego, co robi. Holandia wydali siedemnaście rosyjskich dyplomatów, natomiast pięć czeskich myśliwców będzie chronić przestrzeni powietrznej krajów bałtyckich w ramach misji NATO Baltic Air Policing. Maszyny opuściły dziś bazę w Czasławi i będą teraz stacjonować w litewskich Szawlach. Oprócz pięciu myśliwców Jas trzydzieści dziewięć Gripen na Litwę odleciało dziś dziewięćdziesiąt pięć czeskich żołnierzy. Czesi przejmą obronę przestrzeni powietrznej krajów bałtyckich po Duńczykach pierwszego kwietnia i będą działać wraz z Hiszpanami, Francuzami, francuskimi lotnikami. Ich misja potrwa do końca lipca, w tym czasie będą, odbędą się dwie rotacje skierowane na Litw-, do litewskiego personelu. Prezydent Ukrainy powiedział duńskim parlamentarzystom, że Rosjanie dokonują w Mariupolu zbrodni przeciwko ludzkości. Władimir Załenski zaproponował też Danii udział w odbudowie Ukrainy po zwycięskim zakończeniu wojny. Można powiedzieć, że intensywność działań wojennych przeciwko nam jest większa niż podczas drugiej wojny światowej, najbardziej wyniszczającej dla Europy, dodał ukraiński prezydent. Powiedział, że w Mariupolu zniszczono około dziewięćdziesiąt procent domów, a ataki na te miasto uznał za zbrodnię przeciwko ludzkości. Powiedział również, że rosyjscy żołnierze gwałcą kobiety i nieletnie dziewczęta, dokonują rabunków i deportują obywateli Ukrainy do Rosji. Wywieźli do Rosji przeszło dwa tysiące dzieci i nie wiemy, gdzie one są. Ukraińskie Ministerstwo Obrony zestawiło zdjęcia zniszczonego podczas wojny czeczeńskiego Groznego z fotografią wykonaną w Mikołajowie. Jeśli zło raz pozostanie bezkarne, wraca sto razy gorsze, czytam w podpisie. Prezydent Biden odbył telekomunikację Telekonferencję w sprawie Ukrainy z przywódcami Niemiec, Francji, Włoch i Wielkiej Brytanii, podaje Marek Wałkucki z Polskiego Radia. Podczas rozmów na temat możliwego pokoju w Turcji rosyjscy żołnierze kontynuowali ostrzał miast i wsi, zauważa Ukrinform. Agencja przytacza wypowiedź Ludmiły Denisowej, ukraińskiej rzeczniczki praw obywatelskich, na temat ostrzału Czernichowa. Strzelali moździerzami od odległości około pie- ponad pięciu kilometrów od granic administracyjnych miasta. Z tego dystansu do cel celowanie jest niemożliwe. Celem najeźdźcy jest atak na ludność cywilną, przekazała. Premier Ukrainy przewiduje, że łączne straty Ukrainy spowodowane wojną wyniosą bilion dolarów. Jak podkreślił, w swoich szacunkach wziął pod uwagę spadek P K B w przyszłości. Przed wojną mieliśmy plan, jak nasza gospodarka będzie się rozwijać. Teraz przedsiębiorstwa, które miały przynosić dochody państwu, są zniszczone. Po wojnie oczywiście nastąpią znaczne korekty, przekazał Szmyhal, cytowany przez Ukrinform. Podsumujmy ukraińskie propozycje po wtorkowych rozmowach w Stambule. Przedstawiciel ukraińskiej delegacji, lider frakcji Sługa Narodu w ukraińskim parlamencie, poinformował, że nowy system gwarancji dla Kijowa miałby działać na podstawie umowy międzynarodowej. Miałby ją podpisać państwa członkowskie Rady Bezpieczeństwa O N Z, Turcja, Niemcy, Kanada, Włochy, Polska i Izrael. Państwa te miałyby wspierać dążenia Ukrainy do wejścia w skład Unii Europejskiej. Dodał również, że międzynarodowe gwarancje nie obejmowały Krymu i Sewastopola. Inny członek ukraińskiej delegacji dodał, że gwarancje powinny działać tak jak artykuł piąty Traktatu Północnoatlantyckiego. Jeśli będziemy mieli gwarancje działające tak jak w artykule piątym, to zgodnie z naszą konstytucją nie będziemy utrzymywać na naszym terytorium obcych baz wojskowych, nie będziemy rozmieszczać zagranicznych kontyngentów wojskowych i nie będziemy wstępować do sojuszy wojskowo-politycznych, powiedział.